Witajcie. Joe Biden oficjalnie zawiesił kampanię wyborczą. Przez ostatnie kilka dni myśleliśmy, że to się stanie. Były pogłoski, że to właśnie miało się stać dzisiaj w niedzielę. I patrzyłem na Instagram, na mój Blah Blah USA Instagram, żeby zobaczyć, co wam dodać, i zobaczyłem, że Joe Biden wypuścił taki list do My Fellow Americans, czyli do Amerykanów. A więc my tak na żywo zareagujemy na to, przeczytamy ten list i szybko spróbuję właśnie zareagować na to. Nie przygotowałem się na to aktualnie, to jest troszeczkę ad hocowe, ale oczywiście to są niesamowite wiadomości, a więc zobaczmy. Over the past 3.5 years we have made great progress as a nation. Przez ostatnie 3 lata zrobiliśmy duży progres jako nacja. Today America has the strongest economy in the world. Ameryka ma najmocniejszą gospodarkę na świecie. Przez ogólnie pierwszy akapit to Joe Biden mówi, że o swoich, co osiągnął. No, nie będę wam tego tak naprawdę tłumaczył, bo to nie jest niesamowicie ważne. Jeżeli chcecie sobie popatrzeć, to na pewno za chwilę polskie media będą miały całe przetłumaczenie. It has been my greatest honor, a więc to był mój największy zaszczyt, żeby być waszym prezydentem. Chciałem być kandydatem na następujących wyborach. Wierzę, że to jest w najlepszym interesie mojego kraju i partii, abym stand down, czyli abym po prostu zawiesił swoją kampanię i teraz będzie się koncentrował po prostu na prezydenturze przez następne kilka miesięcy. Za niedługo oficjalnie przemówi, a więc dowiemy się później troszeczkę więcej. Dziękuję wszystkim jeszcze raz. Dziękuję Kamali Harris, że była niesamowitym partnerem. I tak się tak naprawdę kończy. Co jest najważniejsze? On nie powiedział nic, że jakby oficjalnie chce, żeby Kamala Harris była kandydatem Partii Demokratów. A więc no nie wiem, czy Kamala Harris będzie tym kandydatem. Ja dalej myślę, że będzie i myślę, że Joe Biden pewnie o tym powie tam za kilka dni, jak on ma przemówić, zrobić oficjalne przemówienie. Ale tak, ale jeszcze tego nie wiemy i może to się nie stać. Jeżeli to nie będzie Kamala Harris, to będzie taka brokered convention, czyli tutaj przetłumaczyłem to na konwencja pośrednicza, a więc kilka demokratów będzie walczyło o delegatów podczas konwencji za kilka tygodni, ale powiem wam, że to jest pierwszy raz w historii, jak kandydat jednej z dwóch partii oficjalnie dostał nominację, oficjalnie wygrał już te wszystkie prawybory i teraz się wycofał. I oczywiście tak naprawdę on nie wycofał się z własnej woli, Tylko wszyscy go po prostu do tego zmusili. Nancy Pelosi, Chuck Schumer, wszyscy inni topowi demokraci w kongresie go do tego zmusili. Tak samo darczyńcy przestali mu dawać pieniądze, więcej o tym powiedziałem. Przez ostatnie kilka tygodni tak naprawdę o tym non-stop mówiłem, bo to oczywiście jest big deal, jak to się mówi. Co jeszcze powiedzieć? Na pewno za kilka dni będzie oficjalny, długi filmik na tym kanale. Chciałem wam zareagować, a więc co wiemy? Napisał po prostu, że kończy. Nic innego tak naprawdę w tym liście nie powiedział ważnego, po prostu podziękował i powiedział, że jest bardzo wdzięczny, że wszyscy mu pomagali. Jest wdzięczny tym osobom, którzy go popierali przez ostatnie kilka miesięcy, ale tak, nic takiego ważnego nie powiedział, oprócz oczywiście tego, że się oficjalnie wycofał. Trochę was przepraszam, że to nie jest pełny taki filmik, to jest bardzo na żywo, a więc przepraszam też, jeżeli zrobiłem jakieś błędy po polsku, <laughs> bo też czasami się zdarza. Druga ważna rzecz, jak już powiedziałem, nie powiedział, że Kamala Harris będzie oficjalnie kandydatem Partii Demokratów, nie na przykład mianował ją jako jego następcę. Następne kilka tygodni będą szalone. Jeszcze co wiemy, to myśleliśmy, że republikanie na 100% będą w Białym Domu za kilka miesięcy. Teraz bym obniżył tą szansę na 70% może. Zobaczymy, jeżeli Kamala Harris, myślę, że będą mieli większe szanse. Jeżeli to będzie jakiś inny demokrata, jak na przykład gubernator Pensylwanii Josh Shapiro, to będą mieli demokraci trochę większe szanse. Tak, a więc szalone newsy. Dziękuję wszystkim, że poświęciliście te kilka minut, żeby mnie posłuchać i za niedługo na pewno będzie filmik na ten temat. Oglądaliście kanał Blah Blah USA.